Hej, trzy królowie, trzy królowie. Jak tam mordeczki dzisiaj wasz wtoreczek? Patrzcie się, na pierwszym się jak się klientowi wyłuszczył wałek. Wałek, roleczka na wałeczku. Kurka, bo no patrzcie, jakie te szklanki są, widzicie? 800 z groszami. Tego tak nagranie może nie oddaje. Nie ma jeszcze żadnych opiłków, ale bardzo dziwnie zaczął cykać. Tak, takie trrrr. Mówimy, luzy sprawdziliśmy, jest ok. Mówię, trzeba na kanał zajechać, miskę zwalić. Wrócił z wolnego, zwalił miskę, dzwoni, weź przyjedź, popatrzymy. Wsadziłem kamerkę, mamy pierwszy. Widzicie? Dziękuję. Wałek do roboty. Dziękuję. Pozdrawiam serdecznie, życzę wam szczęśliwych trzech króli, moi drodzy mordencjusze. O, tych trzech króli dla tego klienta niestety nie będzie miłej, uśmiechniętej. Idziemy po flaszkę. Wałek do wymiany. Patrzcie, jak się rolka na szklance pierwszej wyłuszczyła. Ja pierniczę. Happy Trzech Króli, mordeczki. Działamy twardo. O, na wcześniejszej rolce było, jak szklaneczka wywalona i mamy wyjęty wałeczek, no i jest. Jest ta roleczka, widzicie? O, dziękuję. Pierwszym podejrzeniem było to, że może sprężarka się tłuc, ale po patykowym stetoskopie wywnioskowaliśmy, że coś będzie w okolicach pierwszego, drugiego cylindra. No i patrzcie się, prosta technologia, kawałek deski do ucha i zdaje egzamin, nie? Obstawiałem pierwszą, drugą. Miałem rację. Patrzcie się, jakie wybrane jest. No i w krótkim czasie by ten samochód mógł ulec większej awarii. No reszta też takie już rysy posiada, o, tak samo. O, tu i na rolkach też właśnie są już takie ślady. No niestety. 800 ile? 30?
Tak.
830 tysięcy, widzicie? Wyłapane. I o dziwo ten pojazd zaczął wydawać dziwny dźwięk. Ja myślałem, że to sprężarka w pierwszej myśli, ale jednak okazało się, że się rolka tak zaczyna tłuc. Kurde, patrzcie się. Malina, no widać jak złoty, to pod palcem czuć normalnie. Dziękuję, pozdrawiam. Idziemy świętować Trzech Króli dalej. Mua! Mordencja. Malina, mordy. Malina. Hop, hop, hop. I do tatusia. I tam do środeczka. O, dziura tu też jest. Bo nowa sprężareczka idzie od razu w gratisie. Hop. Pamiętajcie, masła nigdy za dużo.
Dajemy. No. Dawaj, dawaj do dziurki. Hop. Hop. Jest. Hop. Ale dobroci. Patrzcie, jak gość ma koło wyszlifowane. Nietoczone, wyszlifowane. Piękna sprawa. Wszystko wymyte, wylizane, moduł olejowy, wszystko wymyte. Było również uszczelnienia, wymieniamy pod modułem olejowym, bo już ciekło. Przy obsłudze olejowej mieliśmy to robić. Pięknie, patrzcie się, wszystko nówka. Wsio, malina. Wałek już siedzi. Patrzcie, lepiorze, jak się lepi. I tyle mastyki wystarczy, moje drogie lepiorze. Koła również są olejem pociągnięte, żeby nie było suchego startu. Perfekto, malina. Po mistrzowsku, czyli po wymieniaczowo podkarpacku. Kurka wodna. Montujemy obudowę. Nie czepiajmy się tych drobnych szczegółów, ale w życiu nie montowałem tak czystej obudowy. Serio, naprawdę gość ją przygotował perfekcyjnie. No takie minimalne zacieki już przeżyjmy. Już nie przyczepiałem się, ale ogólnie jest przezajebiście czysta. Aż się kurwa biała zrobiła. Masakra. Perfekto. Tam, gdzie ma być powierzchnia, jest oczywiście błyszcząco. Zaraz zobaczymy, jak się kita silinium wyciśnie. Malina. O, dyskoteka. <laughs> Proszę bardzo. Mordy, mechanicy. Dźwięk znienawidzony przez was, bo to wszystko jebiecie ganami, kurwa, panowie mechanicy. A to trzeba newtonometrem. Obudowę na newtony, łapy na newtony i tutaj do poduszki na newtony i na stopnie. Kurka, patrzcie się, jak kit się ładnie wycisnął. Perfekcyjnie. Perfekcyjne wyciśnięcie. Nie tak jak wy, że można, o jeszcze na drugą obudowę by starczyło. Kurwa. To ma być tak delikatnie, to ma być tak aksamitnie, elegancko. A nie jak wy, kurwa, z kilometra widać, ło, robione było. He, he. Lucjan, wiem, że to będziesz oglądał. To dla ciebie. Zdrowiej tam, byku. <laughs> Nowe sprzęgiełko weszło, patrzcie się na to. Jak jest idealnie dopasowane. Jednym paluszkiem. Widzieliście, jak wchodzi? Patrzcie się. Jednak co majster, to majster. Kurka wodna. Patrzcie się. O. A! Doszliśmy razem wspólnie. <laughs> Tu. Się składa się, kurka wodna. No mamy 20. Kończymy tę nierówną walkę. Motor jest, tak, może być, że na gotowo. Jutro tylko skrzynia zostaje. Nowe sprzęgło od razu wleciało, bo ma 830 tysięcy na życzenie klienta. Proszę ładnie. Samo chwałka, samo jebka. Kurka. Kurka wodna. Od razu też moduł olejowy został uszczelniony, bo pociło się. Mieliśmy to przy obsłudze olejowej robić, ale wyszło szybciej jak wyszło, nie? Malina. Kane mordencjusze.
Lubimy taką robotę. Klient dzisiaj dłużej czyścił, jak składaliśmy. <laughs> No, pięknie. Stary jest zadowolony. Jutro odpał rano. No, próbuj. Dawaj. Jest olej. Mamy olej, mamy olej. Idzie olej. Pięknie. Kurwa, tak się pali, majstry. No teraz już poklepotał sobie troszkę, robimy właściwą regulację zaworu. Pan Mirosław mi kręci, żeby było taniej, a ja będę regulował. Kurka wodna. Patrzcie, jak pięknie pracuje. 830 tysięcy. Jak w szkółkach, jak mówi pan Wojtek od burgerów, kurka wodna. Pięknie. Stary zadowolony. Udało się Mirka wcisnąć, udało się zrobić. Obraza klientów jeszcze większa, bo musiałem porozpychać co niektórych. No a przykro mi, no kurwa, robię co mogę. Każdemu chcę pomóc. Jak najbardziej tylko potrafię, no ale co zrobisz? Pozdrawiam. Na zakończenie jeszcze pod DBK się nie kleiłem. Kurka wodna. Malina. Pięknie, nie? O, Iwonka jedzie. Pług. <laughs> Kurwa, ale jaja, widzieliście? Iwonka. W końcu słońce wyszło. Ale to nie jest dobra oznaka, że wyszło słońce na Podkarpaciu. Bo dzisiaj było tylko 8 na minusie. Jak wyszło słońce, chmury robią się rzadsze, to dzisiaj może i dopierdzielić nawet kilkanaście stopni. Kurka wodna.